Jesteśmy w bloku przy ulicy Bacewiczówny 7. Mam tu dwie windy Warszawy. Dzień dobry. Mamy windę Warszawy z 2018 roku. Z takimi szybami w drzwiach. Siema, pozdrawiam. Ekran już taki trochę taki zniszczony, porysowany.
Piętro szóste.
Dzień dobry. Nie, to nie to piętro. To się pomyliłem.
Możesz chwilkę poczekać, to zjedziemy razem.
Dobrze. A bo już i drugą parę już nie będę.
A ta druga różnie jeździ. Chodź, zjedziemy.
Nie, no już poczekam.
Tak, dobrze, okej.
No już tam poczekam. Prawie przypał był. Na szczęście wszystko ok. O. To trochę już jedzie. Ten to ma nawet silnik od zręba, z tego co słyszę. O. No ma silnik od zręba, ciekawe. O, jest ta druga. Ta półautomatyczna tym razem. Pozdrawiam. Nie chciał się zamknąć. Więc to była winda Warszawa półautomatyczna raz. Automatyczna w bloku ulicy Bacewiczówny 7. Dzięki za oglądanie.